Jak szukać tego, co obecne, nie tracąc tego, co przyszłe? Tego właśnie też Ewagriusz się obawia. Oczywiście to jest kij, który ma dwa końce, jeżeli tak można powiedzieć, czy sprawa, która ma dwie odsłony. Mianowicie jest zawsze takie niebezpieczeństwo, że tak się zajmujemy przyszłością, że nie żyjemy, nie żyjemy tu i teraz i tak się możemy zajmować teraźniejszością, że tracimy kontakt z celem, z tym, po co coś robimy. I dlatego w życiu duchowym to też jest ważne i na to Ewagriusz zwraca uwagę, żebyśmy zajmując się tym, co jest tu i teraz, czyli zmaganiem, walką duchową, staraniem, nie skoncentrowali się na tym aż nadto, aż tak, że stracimy z oczu cel, czyli stracimy z oczu przyszłość, stracimy życie wieczne, stracimy z oczu, no właśnie to, po co to wszystko robimy. Że rzeczywiście się staramy, ale nie dla samego starania, że rzeczywiście walczymy, ale nie dla samej walki, ale żeby osiągnąć cel. A tym celem jest życie wieczne, a tym celem jest właśnie ta przyszłość, która ma nam przynieść Królestwo Boże. Warto zawsze o tym pamiętać, żeby zbytnio nie przywiązać się do przyszłości, tak żeby nie żyć tu i teraz, ale też żeby się zbytnio nie przywiązać do teraźniejszości, by nie stracić tego, co przyszłe, czyli nie stracić celu.